Cześć, z tej strony Marcin. Kolejne 13. zadanie z matury poprawkowej z września 2020 roku i zadanie 13 mamy następujące. Prosta L jest równoległa do prostej y równa się minus 1 druga x plus 2 i wiemy, że na prostej L leży punkt P równy 0,7. Zatem równanie prostej L ma postać. Pierwsza rzecz, jaką trzeba się zastanowić, to jest, kiedy prosta jest równoległa do prostej. W tablicach maturalnych znajdziecie, że proste są równoległe, kiedy współczynniki kierunkowe, czyli tam jest tak ładnie napisane, kiedy A1 równa się A2. Tylko co to jest współczynnik kierunkowy? No to jest to, co stoi przy x. Czyli 1 druga. Czyli w odpowiedzi na pewno przy x musi stać 1 druga na minusie. Czyli to odpada i to odpada. Zostaje nam albo C, albo D. Pytanie, jak sprawdzić, czy to jest C, czy to jest D. Matematycznie powinniście zrobić tak. Y równa się, wiemy, że już jest minus 1 druga, x plus jakaś liczba zawsze, bo pamiętajcie, że równanie prostej to jest y równa się ax plus b, tak? To jest równanie prostej w tak zwanej postaci kierunkowej. Nie ma b, ale mamy punkt, który możemy podstawić. Siódemeczkę, którą tutaj mamy, to jest oczywiście y, więc stawiamy to za y tutaj, czyli mamy 7. Minus 1 drugą sobie oczywiście przepisuję. No to a zamiast x, ponieważ tu jest pierwsza współrzędna, to jest x-owa, wstawiam 0. No i tu już chyba nawet ładnie widać, że to jest po prostu 7 równa się minus 1 druga razy 0 to jest 0, po prostu b. Więc będzie minus 1 y równa się minus 1 druga x plus b, czyli siódemeczka. No i mamy poprawną odpowiedź D, a C jest niepoprawne. I tyle. Prosta równoległa, prosta prostopadła to taka podstawowa rzecz też na maturze podstawowej, więc warto się tego nauczyć, gdybyście się tam gdzieś uczyli do matury. Tyle. Pytania w komentarzach, łapki w górę, jak się podoba i lecimy do zadania 14. Na razie.